W Jarosławcu wiemy, jak bawić się na plaży. Wiemy, co zrobimy, kiedy słońce nas poparzy. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.
W Jarosławcu wiemy, jak mieć czapkę na głowie. Wiemy, jak budować, że to się spodoba tobie. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.
Coś, czego nie ma nikt inny. Cenimy ten słony morza smak. Bałtyk lepszy niż martwe czy jońskie. Najlepsze tutaj, cokolwiek byś chciał. My w maryjnym mieście chowani. Na wakacje przyjechaliśmy tu. Nie ma lepszego miejsca od barki. Ten, kto widział i próbował, ten wie. W Jarosławcu wiemy, jak bawić się na plaży. Wiemy, co zrobimy, kiedy słońce nas poparzy. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.
W Jarosławcu wiemy, jak mieć czapkę na głowie. Wiemy, jak budować, że to się spodoba tobie. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.
To, co nasze jest najlepsze w Jarosławcu jest, bo najlepiej na kolonie z księdzem jeździ się. To, co nasze jest najlepsze w Jarosławcu jest, bo najlepiej na kolonie z księdzem jeździ się. Tutaj mamy to, czego nie ma gdzie indziej. Zjeżdżają tutaj z wielu świata stron. Tu jest ksiądz, no i Dawidowie. Na parafialnej stronie szukaj zdjęć. A nasze panie nie lubią hałasu, bo nie mogą wysypiać się z nim. A w tym występie nie ma podtekstów. Jak nie wierzysz, to przyjdź do nas. W Jarosławcu wiemy, jak bawić się na plaży. Wiemy, co zrobimy, kiedy słońce nas poparzy. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.
W Jarosławcu wiemy, jak mieć czapkę na głowie. Wiemy, jak budować, że to się spodoba tobie. To jest nasz.
Kalwaryjski śpiew.
To jest nasz.
Jarosławski zew.